Siemanko, z tej strony Adi, e, witam na swoim kanale. E, dzisiaj kolejny piłkarski warsztat. Staram się dzisiaj zebrać techniczne ćwiczenia pomagające w poprawie kontroli piłki. Będzie trochę gry w powietrzu, trochę gry e, na ziemi, a za wzór tym razem posłuży nam legendarny już Brazylijczyk Robinho. Większość pewnie może kojarzyć go z jego stepoverowych wyczynów, ale my w tym warsztacie stepoverów nie będziemy mieli w sumie w ogóle. Będziemy mieli inne techniczne aspekty, no więc może ktoś spytać, dlaczego w ogóle Robinho? Ano dlatego, że jego kontrola piłki była fenomenalna, a wybrane przeze mnie dzisiaj ćwiczenia pomogą Wam mocno poprawić kontrolę piły. Zawsze w piłkarskim warsztacie staram się wybierać ćwiczenia, które można wykonywać samemu. No czasami mi się zdarzy, że, że jednak to są ćwiczenia dwójkowe. W dzisiejszym filmie wszystkie ćwiczenia mogą, można wykonać samemu, ale dwa z nich będzie, będzie dużo łatwiej wykonać, jeżeli będziemy mieli jakiegoś partnera treningowego. Ćwiczenie pierwsze jest ćwiczeniem dość powszechnym, jeżeli chodzi o oddzielne elementy, czyli powiedzmy taki dwukontaktowy powietrzny wolej, polegający na przyjęciu piłki i podaniu. Tutaj w tej modyfikacji wybieramy sobie kilka stacji i przy każdej stacji będziemy sobie zmieniać typ przyjęcia i podania. Raz może być to wewnętrzna część stopy, następnie podanie śródstopiem. Kolejna stacja może być odwrotnie, czyli przyjęcie śródstopiem, podanie wewnętrzną częścią stopy. Na kolejnej może być to coś bardziej, powiedzmy, ekwilibrystycznego, brazylijskiego, tak jak na przykład robił to Robinho. Macie tutaj pełną dowolność. Najważniejsze, żeby tutaj mocno skupić się na kontroli, żeby ta piłka nigdzie nie wylatywała, żeby się nas słuchała i żeby lądowała w rękach partnera. Jeżeli nie mamy partnera treningowego, tę piłkę po prostu sobie wyrzucamy, przyjmujemy sami i tym drugim kontaktem albo właśnie kopiemy do przodu w jakąś siatkę, jeżeli taką mamy, czyli wybieramy sobie punkt na tej siateczce, gdzie chcemy podać, żebyśmy się skupiali ciągle, gdzie ta piłka ma wylądować, albo kopiemy ją do góry i robimy tak, żeby złapać ją w ręce. Drugie ćwiczenie, od razu mogę dać tutaj taki e, znak ostrzeżenia, jest to ćwiczenie trudne, jest to ćwiczenie bardzo techniczne, żonglerkowe. Ustawiamy sobie slalom na żonglerkę i następnie ustawiamy cztery stacje. Na początku, jeżeli Twoja żonglerka nie jest jakaś super wymaksowana, te stacje nie będą składały się tylko i wyłącznie z czterech grzybków, nie stawiaj na nich piłek. Wykonujemy sobie slalom obunóż, następnie dochodzimy do pierwszej z tych mini stacyjek. Wybijamy piłkę do góry, przeskakujemy obunóż i łapiemy piłkę tak, żeby nie spadła, robiąc to samo przy kolejnych trzech stacjach. Wydaje się proste, uwierzcie mi, wcale takie nie jest. W kolejnych seriach polecam próbować zamieniać żonglerkę, czyli w drugiej serii możemy wykonywać żonglerkę tylko i wyłącznie prawą nogą, w ogóle nie możemy użyć lewej i w kolejnej tylko i wyłącznie lewą nogą, w ogóle nie możemy użyć prawej. Tak jak wcześniej wspomniałem, takim ostatecznym utrudnieniem może być to, żebyśmy sobie podwyższyli te, te, te stacyjki, na przykład kładąc na nich piłkę albo ustawiając sobie jakieś mniejsze pachołki, jeżeli takimi dysponujecie, ale myślę, że nawet taka piłka w zupełności wystarczy, bo jest to ćwiczenie trudne, wymagające dużej percepcji, koordynacji i bardzo dużej kontroli piłki, czyli no typowo brazylijskie, robiniowe ćwiczenia.
Nope. Robinho, czy tak jak inni Brazylijczycy, słyną z tego, że mają e, świetny klej w nodze, świetnie tę piłkę przyjmują, mają dobre przyjęcia kierunkowe też. No i oczywiście wiadomo, są genialnymi dryblerami, ich zaplecze sztuczkowe jest ogromne. W tym ćwiczeniu żonglujemy sobie piłkę na niewielkim obszarze, najlepiej przed bramką. Po mniej więcej dziesięciu kapkach, albo możemy sobie liczyć do dziesięciu, wybijamy piłkę jedną nogą. W międzyczasie, kiedy ona leci, odwracamy się, zerkając za plecy, obracamy się przez jedno ramię, niech to będzie lewe, patrząc, czy mamy kogoś za plecami. No tutaj oczywiście w treningu nie mamy, ale wyrabiamy sobie nawyk na meczu, tak, żeby, żebyśmy zawsze byli w stanie obejrzeć się przez ramię. Łapiemy piłkę do żonglerki i następnie drugą nogą wybijamy znowu piłkę, odwracamy się przez drugie ramię i tym razem przyjmujemy już piłkę kierunkowo, oddając celny strzał lub mocne podanie między grzybek a słupek.
Czasami to nie wyjdzie. Ja wiem, ja nie mogę tak namówić tego zrobić, ja. Ja nie mogę o tym myśleć. Tak. To tam.
Dobra, i druga strona.
Tam to.
Kierunkowo. Dobra, i celnie. Ekstra.
Albo nogi.
Dobra, ręka, panie sędzio.
Aj, ty ją tak jakby podeszwą bierze. No ale zobacz, że ja ją przyjmuję.
I druga strona.
No teraz może nie, ale zobacz, że jak już, że już ciągnę.
Dobra, pytanie.
No ja to ją bokiem tak trzymam.
Ekstra.
Jak trafię tutaj robić i dalej, dalej?
Ostatnie ćwiczenie po raz kolejny wymagające dużej kontroli piłki. No tutaj nie ukrywam, że to jest najlepsze ćwiczenie do robienia z partnerem i to naprawdę to, to ćwiczenie, które pomaga w bardzo praktycznym elemencie, czyli właśnie w przyjęciu kierunkowym, w różnych w sumie wariantach tego przyjęcia, więc tutaj no, tego partnera warto mieć, ale znowu, jeżeli nie macie takiej możliwości, a macie kawałek ściany, też się idealnie nada i też będzie git. Ustawiamy sobie kilka stacji. Tutaj, tak jak na filmie widzicie, my z Kubą sobie ustaliliśmy sześć i przy każdej stacji wybieramy sobie inny typ przyjęcia kierunkowego i wykonujemy dziesięć powtórzeń każdy. E, może być to też więcej, ale tutaj z racji tego, że będziemy szli w jedną stronę i od razu z powrotem, e, no to tutaj tych powtórzeń się sporo nazbiera, także nogi mogą się trochę zmęczyć, e, ale to też jest dobra opcja, bo jeżeli nogi są zmęczone, to wtedy wiadomo, technika trochę spada, a na meczu w sumie nigdy nie mamy świeżych nóg, więc musimy się nauczyć po prostu gry na zmęczonych nogach. Jeżeli chodzi o przyjęcia, przy jednej stacji może być to na przykład przyjęcie zewnętrzną częścią prawej stopy i podanie prawą nogą, przy kolejnej może być odwrotnie, czyli przyjęcie wewnętrzną częścią prawej stopy i podanie lewą nogą, potem może być to przyjęcie Ronaldo chopem, może być to przyjęcie zewnętrzną częścią lewej nogi i podanie lewą i tak dalej, i tak dalej, tak jak tutaj widzicie, zresztą na filmie sobie robimy z Kubą. Robinho może nie był jakiś super najczęściej podającym zawodnikiem, ale często można było zobaczyć, że gdzieś tam ta piłka leci w jego stronę, on szybko się z nią zabierał do boku, e, którąś właśnie z tych metod przyjęcia kierunkowego, dlatego też on e, no, jawił się jako bohater e, tego odcinka.
Sama druga. Osiem. Dziewięć. Dwa. Dobra, e, czopik prawa, podanie lewa. Czyli tak. Raz. Dwa. Trzy. Siedem. Osiem. Dziewięć. Dziesięć. Osiem. Jeden. Dwa. Dawaj druga.
Czopik lewa, podanie prawa. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Raz. Dwa. Dobra, wracamy.
Prawa chopik.
A, tak.
Podanie lewa. Tak. Raz. Dwa. Trzy. Dawaj, dawaj. Dwa, dawaj. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Dawaj, jedź. Tu było.
Lewa.
Lewa. Raz. Sześć. Siedem. Dziewięć. Dziesięć. Dawaj. Jadę. Raz. Luźniej, Kuba, luźniej. Dobra. O, nie było. Jeśli robili więcej, to ciężko by było.
No właśnie, także tyle na dziś. Jeżeli materiał Wam się podoba, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrybowania kanału. Dawno o tym nie mówiłem, kurde, już od gdzieś chyba mniej więcej roku nie mówiłem, żeby zostawić subskrypcję na kanale, tak mi się wydaje. W każdym razie subujcie, subujcie kanał. Od kolejnych filmów chyba zacznę spamować, żebyście subowali kanał. Ci, którzy nie subują, oczywiście ci, którzy subują, dziękuję serdecznie. Widzimy się w kolejnych. W przyszłym tygodniu szybkie pytanko. Pojawiło się ciekawe pytanie od Lukasa na temat procentu tkanki tłuszczowej, także sobie tutaj pogadamy trochę o tym, bo myślę, że temat ciekawy i nie taki oczywisty. Owocnych treningów, trzymajcie się, do zobaczenia.